Siema łobuzy, witam was pajdak z LamGamestV w kolejnym odcinku z serii PSX Mania, a dzisiaj sobie zagramy w grę o nazwie, już wam pokazuję, jaka to jest nazwa, chociaż wy już wiecie, bo widzicie tytuł odcinka. Jest to gra o tytule Time Crisis. Także tutaj mamy pudełeczko.
Since you have traveled so very far,
Jest to gra w ogóle wydana pierwotnie na automaty w 95 roku, a potem się doczekała wydania na konsolę PlayStation. Tutaj możecie sobie zobaczyć buklecik, strasznie gruba lożka. Lubię strasznie takie buklety w 97 językach, plus jeszcze 8 i tak. Co jest w tej grze nadzwyczajnego? To jest w tej grze nadzwyczajnego, że ona tutaj potrzebowała G-Cona, znaczy opcjonalnie, żeby grać, no ale oczywiście z racji tego, że po pierwsze primo nie mam tego, a po drugie primo gramy sobie na telewizorze LCD, który po prostu light gunów w żadnej maści nie obsługuje, także dzisiaj sobie spróbujemy sprawdzić tą grę na normalnym, klasycznym padzie.
your father will pay the price for destroying the Imperial rule.
Także ja tu wciskam oczywiście button to start. Nie napisali mi jaki button, ale wcisnę jakikolwiek. Okazało się, że button start jest słaby. Trzeba to robić wszystko kwadratem. Dobrze, mamy do wyboru trzy opcje. Arcade, Special i Option. Co zrobimy? Wybierzemy, no właśnie, pukawą, widzicie, tutaj się bierze takim siusiakiem, tutaj się zbierze i celuje, a jakby była pukawa, to by była pukawa, tak, byłoby o wiele inaczej, ale no niestety takich luksusów nie mam, chociaż samą pukawę można kupić tanio na Allegro, ale największy problem jest taki, że trzeba by tutaj było jeszcze kupić do tego, co trzeba by było kupić telewizor. Miałem CRT-ka, to go wywaliłem, bo mi zawalał pół pokoju i to się po prostu nie pyliło. Dobrze, czy mogę już zacząć? Wciskam cały czas tego any buttona. A tutaj teraz nagle X-em, rozumiecie? Rozumiecie? Dobrze, story chcemy. Dobra, stage 1, uwaga. To się będzie działo. To się będzie działo, aż sam jestem ciekaw. Nigdy w to nie grałem, nie? Pierwszy raz odpaliłem, bo jak widzieliście tam na Facebooku pokazywałem wam, że konsolę kupiłem właśnie i tam w pakiecie miałem kilkanaście gier i Time Crisis jest jedną z tych gier.
Taste of revenge is sweet. Your father will pay the price for destroying the Imperial rule.
Ale ogólnie rzecz biorąc, jak tak się patrzy, to graficznie to nie wygląda aż tak fatalnie.
What happened?
Oczywiście na arcade'zie wyglądało to pewnie lepiej.
We've been invaded.
Ja wiem, że mogę strzelić w ekran i będzie szło to szybciej. No i co, strzeliłem i... A, myślałem, że będzie fast forward, że weźmie i mi będzie tak w przyspieszeniu to leciało, a tu leci normalnie. Dobra, kiedy ja będę mógł zabijać ludzi? Animacje całkiem spoko. Strasznie płasko wygląda to 3D, ale ogólnie jest fajnie. Dobra, ej. Dobra, mogę już?
No dobra, wiem, że... Aha, czyli tutaj się wychylam i strzelam dopiero. Ojej, przecież to celowanie jest strasznie słabe. Strasznie słabe. Na tym by się w to rypało lepiej, ale fajny taki rail shooter w sumie. Aha, on tu się weźmie, przykitruje, ja się wychylam, strzelam, padam, tak. Ło, ten co ma bazukę jako. Dobra, zdychaj. Jakiś tu stateczek się rozwalił, dobra. Ja to oczywiście czuwam. Nie, no całkiem to w sumie fajnie się prezentuje. Gdyby to sterowanie było lepsze, bo tak to ciężko jest to ogarnąć. Trzeba zapamiętywać, w którym miejscu oni będą i wtedy można sobie wychodzić, zastrzelić takiego gałgana. Jest git, tylko trzeba uważać tutaj na status życia, ok? Przemieszczamy się. Jak na grę z celowniczkiem tak zwanym, to całkiem spoko to jest. Powiem wam, że tak na początek nawet nieźle się to prezentuje. Szkoda tylko, że nie możemy sobie obrócić na przykład kamera i nic z tych rzeczy, tylko po prostu bierzemy i strzelamy naprawdę na pistolecie by się w to fajnie grało. Jak czytałem w ogóle o tym, to jak się kupiło edycję, wiecie, normalnie w sklepie, to podobno dodawali w ogóle do tego jeszcze właśnie ten pistolet i wtedy to była fest akcja. A tak to jest... Ło! No, kitraj się. Dobra, dobra, dobra. Ojej, reload. Dobra, poczekamy, niech przestrzelą sobie wszystko. Dobra, nóżka. Zdychaj. Oho. Nie granat! Fuck. A, git, sztos. Po prostu jestem kotem w tą grę. Co to się stało? A, dostaliśmy po japie. Dobra, nieważne. Wszyscy? Wszyscy. Dawaj czas. Wow! Ile się ich nazbierało tam. Pojedynczo, nie wszyscy naraz, bo ja tu muszę się skupić. Dobra. Poszedł, już wiem, że tam jest. Dobra. Ale na pukawie by się w to musiało świetnie grać. Yeah! Pierwsza mapa czysta, po prostu kocur jestem. Bardzo fajna gra, bardzo fajna gra. Kurde, nawet się napić nie dadzą, już od razu arena, start. Dobra. Wskoczył. Już widzę ich na górze. A! Kurde, nie pomyślałem, że będzie trzeba tutaj uważać na haki jakieś na górze. Dobra, poszedł. No, zaraz mi się czas skończy. Już mogę? Nie, jeszcze jeden. Ojej, jest ich więcej, jest ich więcej, zdecydowanie. Dobra, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nie trafiłem. No more leaves. Forever.
Tak, chcę jeszcze dalej. Ciekawe, a kredytów 7 mamy, dobra. A, areny drugiej, dobra. To jeszcze są jakieś szanse, tutaj będzie więcej czasu oczywiście. Teraz już będę bardziej ogarnięty w temacie. Kurde, będę wiedział, że trzeba na te haki uważać. W ogóle nie rozkminiłem tej opcji. Reload danger. Śmiesznie, śmiesznie to zrobione jest, dobra. No przecież dostajesz, okej. Dobra, tu widzę, że na środeczku. Tamten jeden mi spędza sen z powiek. Strasznie bym chciał go załatwić, ale nie mogę. No ale to może się zajmiemy najpierw tymi na... Ojej, dostałem po japie. Zajmijmy się tymi na górze. Patrz, cię przyładowuję. Dobra. Teraz się trzeba upiąć na tego. Dobra, dostał. Dobra, dawaj, ciśniem. Ciśniemy. Oho. Kurde, jakiś granat by się przydał, coś. Dobra, poszedł. Jeju, znowu straci... Jakie to trudne się zaczyna grać. Bez kitu, tutaj precyzja jest strasznie słaba, bo tak. Muszę się wychylić kwadratem, X-em muszę strzelać i jeszcze muszę, kurde, z łapy celować, nie? Bo analog pewnie nie będzie działał w tym. Zaraz zobaczymy. Jak będzie analog śmigał, to jeszcze jest szansa, że jakoś sensownie da się to rozegrać. Nie, nie działa wtedy nic. Trzeba grać bez analoga, dobra. Także nie jest dobrze. O, danger! Danger. Bang, bang. Kurde, strasznie ciężko jest tu w nich trafić. Nie wiem, o co chodzi z tym. Dobra. Dobra, tego chciałem w pierwszej kolejności. Tego. Wyżej trochę. Aj, padaj. Dobra. Bang. Trzeba to bardzo powolutku rozgrywać i wtedy są jakieś tam nikłe szanse na przeżycie tego wszystkiego, dobra. <laughs> Wiedziałem, skąd on wyjdzie w ogóle. To było pewne, dobra. Dobra, poszedł. Tutaj taki zwykły lamuski niebieski, to tam akurat nie są problemem, ale nie, bez kitu. Na namco to by się, namco mówię, na tym, na G-Conie by się w to fajnie grało. Namco to zrobiło tą grę. I w ogóle tą pukawę też, tak swoją drogą. Oho. Wow! Dawaj. Uff. No czas się kończy, już byłem trochę na stresie. Fuck you! Kurde, to trzeba w ogóle inaczej pada trzymać, żeby się dało w to jakoś sensownie grać.
Nie reloaduj te, kurde, no, czas się kończy, dawaj, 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 dawaj. Time is... O nie, no i znowu, no dobra, nie, bo to trzeba pada trzymać inaczej i to da się zrobić. To da się zrobić, ja teraz już będę mądry. Najlepiej to tego arcade sticka było mieć. No tak, bo to było robione na arcade'a, dlatego jak się trzyma pada jak arcade sticka, to zaczyna mieć sens jakiś. Dobra. Dobra. Wszyscy poszli. No sorry, skupiłem się trochę za bardzo chyba. Dobra, no ja właśnie tego chciałem załatwić tutaj. Pięknie. Dobra, przeniesie nas teraz tam. O, to jest ten fajny moment, co ich tak dużo jest. Oj, dostałem po mordzie troszkę, ale dobra. Poradzę sobie spokojnie, bez nerwów. Piękna sprawa. Teraz mam czasu chociaż dużo. Jakby każdy etap tutaj sobie rozkminić, no to by się dało przejść. <laughs> Dobra, nie ma sensu dalej tkwić w tym martwym punkcie. Mówię wam, kurde, na padzie da się to przejść, ale trzeba być naprawdę bardzo wprawionym. Ale ogólnie mimo wszystko gra bardzo fajna, także moi drodzy, ja wam mogę gorąco polecić Time Crisis, ze względu na to, że naprawdę za małe kwoty można tą grę kupić na popularnych serwisach aukcyjnych. I można sobie naprawdę sporo tutaj gimnastyki, sporo gimnastyki sobie można tutaj narobić, bo naprawdę wygląda to całkiem sensownie i sensownie się gra, no tylko że granie na padzie to jednak jest granie na padzie i trochę tutaj jest, no niesmak pozostawia to, że precyzja celowania jest bardzo ciężka do wykonania. To było mądre zdanie, precyzja celowania jest trudna do wykonania. I tak to było w ogóle fest sztos, no bo tak to ja bym chciał tam sobie trafić pomiędzy pudełka w nich, no nie, bo wiem, że oni tam są, a nie mogę, bo tak wychodzi. Tak, no i tu jeszcze jeden wyjdzie. Drugi. I tu będzie trzeci, także no, także o, widzicie. I trafiam mu niby w łeb, a jednak tak naprawdę nie trafiam mu w ten łeb, bo to jest trochę delikatne przesunięcie. A na padzie też by poszło wszystko elegancko. I tutaj na padzie, na tym, na pistolecie. O, bo to tak trzeba było zrobić, dobra. Nie strzelaj. I co? I teraz życie stracę chyba, że mi się uda. Miałem już kończyć, ale kurde, jednak wziąłem na strzelanie, no i musiał mnie trafić, kurde. Także moi drodzy, to był kolejny odcinek z serii PSX Mania. W dzisiejszym odcinku była gra Time Crisis, a tymczasem wy trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!